No więc jak już mówiłam, znalazłam dietę cud na te moje sadełko. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby mieć płaski brzuch? Trzeba jeść płaskie jedzenie. Trzeba zjeść krakersa. Poprawić czekoladką.
Ale są płaskie, że nie? Muszę to czekoladka.
Mam jeszcze takie specjalne dietetyczne ciasteczka z kilogramem cukru i rodzynkami. Ja cię, nawet trzy są w paczce, ale będę chuda. Zobaczcie, jaka płaska. Jakie płaskie ciastko, czajcie, i będę taka płaska, że aż...
Mm, mm. Ta dieta jest super. Mm. Polecam wszystkim.
Teraz z najważniejszych i najlepszych chyba em, produktów na rynku. Nachos. Nie jakieś byle jakie, tylko chili. Zobaczcie, jaki on jest płaściutki. Jezus, jaka ja będę chuda. <laughs>
Myślę. O, ja bym w ogóle była chuda.
Słuchajcie, ale ja wam coś powiem. Tylko tyle, że chyba to działa. Jezus! Jezus! O matko! Ale jestem laska, jeszcze sekretarz dodał.
Niedługo wszystkie żebra wyjdą, ale będę normalnie na wakacje taka sexy bomba, wo, wo, wina, wu, wu, wu. Słuchaj, to, to działa.
Olka Biedronka, kocham!